Szanowni Państwo, mieszkańcy i przyjaciele gminy Sztutowo, już we wtorek, jedenastego listopada będziemy świętowali w całej Polsce, ale również w naszej fantastycznej gminie Sztutowo Dzień Odzyskania przez Polskę Niepodległości. Ten dzień od kilkunastu lat ostatnich ma bardzo wielkie znaczenie tak naprawdę w kontekście tego wszystkiego, co dzieje się wokół nas i za naszymi granicami, ale również tego, jacy jesteśmy dla siebie wzajemnie w Polsce. Dlatego też z całego serca, kochani, zapraszam Was w imieniu swoim, w imieniu całej społeczności gminy Sztutowo, żebyśmy wspólnie ten dzień świętowali jak co roku. Nasze wspólne świętowanie oczywiście rozpoczniemy od czego? Od mszy świętej w intencji naszej cudownej, fantastycznej ojczyzny, a później, jak co roku, zapraszam Was na przemarsz z flagą. Flagą, jak wiemy, naszą długą, fantastyczną flagą, którą przygotowała nasza szkoła, nasze uczniowie z naszej szkoły, z którą spod kościoła przemieścimy się na nasz skwerek, skwerek Odzyskania Niepodległości. A tam oczywiście, Szanowni Państwo, o dwunastej wspólnie zaśpiewajmy hymn. Poczujmy się Polakami tego dnia. Po południu serdecznie zapraszam w imieniu prowadzących do naszej biblioteki, gdzie odbędą się dwie prelekcje na temat niepodległości. Ale Święto Niepodległości w naszej gminie będzie trwało troszeczkę dłużej, Szanowni Państwo, ponieważ już dwunastego w imieniu społeczności szkolnej chciałem Państwa zaprosić do naszej fantastycznej szkoły. Tam również będziemy śpiewali pieśni patriotyczne, wspólnie odśpiewamy hymn, a na koniec coś, co jest tradycją w naszej szkole, czyli odbędzie się debata oksfordzka, która będzie mówiła jasno o tym, na ile ważny jest patriotyzm lokalny. Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem na początku, jedenastego listopada to bardzo ważne święto w naszym kalendarzu. Bądźmy tego dnia razem. Pamiętajmy, że niepodległości nie zdobywa się na zawsze. O niepodległość trzeba walczyć, na niepodległość trzeba pracować każdego dnia. Do zobaczenia we wtorek.
Święto Niepodległości w naszej gminie to także tradycyjne spotkanie i rozmowa o historii. Po niesieniu flagi, śpiewaniu hymnu i wspólnym świętowaniu niepodległości na Skwerze Niepodległości zapraszamy o szesnastej do Biblioteki Publicznej w Sztutowie na spotkanie z historią. Tym razem, w tym roku opowiem Państwu o tajemniczym, depresyjnym pojednaniu, czyli Polakach i Niemcach na Żuławach w latach czterdzieści pięć do dwa tysiące dwadzieścia pięć, a po tym nastąpi spotkanie z redaktorem Tomaszem Słomczyńskim i rozmowa o jego najnowszej książce o Żuławach, którą poprowadzi profesor Radosław Biskup, profesor U M K z Torunia. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Takie okazje tylko raz do roku, tylko w Sztutowie.
Serdecznie zapraszamy jedenastego listopada na wspólne świętowanie Dnia Odzyskania Niepodległości.
Bądźcie Państwo z nami w gminie Sztutowo, dla Sztutowa, dla Polski. Do zobaczenia.